Jestem mamą dziecka niepełnosprawnego, jego niepełnosprawność jest sprzężona i miałam problem z wyborem szkoły dla mojego dziecka. Od kiedy mój syn chodzi do tej szkoły, jest dzieckiem radosnym, szczęśliwym. Nastąpił rozwój jego umiejętności. Przychodząc tutaj miał problemy z trzymaniem ręki po śladzie. W tej chwili pisze samodzielnie. Nie jest to jakieś piękne, ale czytelne.
Jestem absolwentem tego ośrodka. Właśnie spełniłem swoje marzenia, ponieważ y, założyłem z kolegą firmę Vision Media. Dlaczego fotografia? Przede wszystkim to po prostu jest moja pasja. Od dawna z nim praktycznie z nim nie rozstaję. Z tym zwiążę swoją przyszłość.
Jestem osobą o głębokim niedosłuchu. Ośrodek dużo mi dał, a przede wszystkim poczucie bezpieczeństwa oraz to, że jestem osobą y, wartościową. Pozwolił mi spełnić największe moje marzenie – pracować z dziećmi niesłyszącymi.
Pomożemy także Twojemu dziecku. Daj nam tylko szansę. Skorzystaj z oferty Ośrodka Szkolno-Wychowawczego dla Niesłyszących i Słabosłyszących w Raciborzu. Chętnie zajmiemy się Twoim maluszkiem już od pierwszych miesięcy życia.
Moja córka korzysta ze wczesnego wspomagania rozwoju w ośrodku od ósmego miesiąca życia. Obecnie ma pięć lat. Od początku tu uczy się mówić i słuchać. Chodzi do normalnej przedszkole słyszącego i ma świetny kontakt z dziećmi. Uczy się za pomocą odczytywania z ust i mimiki. Ja uważam, że wczesne wspomaganie jest potrzebne, bo pomaga to mojemu dziecku i myślę, że wszyscy nauczyciele innym dzieciom też pomoże wszystkim.
Sprawdź naszą ofertę kształcenia. Ucz się w ciekawych i przyszłościowych zawodach. Ucz się i rozwijaj w sposób najlepszy dla Ciebie.
Docieramy do dziecka przez wszelkie możliwe kanały, przez mowę ustną, poprzez język migowy, język palcowy, przez pismo, albo ilustrację, albo konkret. Uczeń niesłyszący korzysta w tym momencie z tego kanału, który ma najlepiej rozwinięty.
Poznaj naszych pedagogów i opiekunów. Dla nas rodzic to równorzędny partner. Razem podejmujemy najważniejsze decyzje.
Praca Rady Rodziców w naszym ośrodku W procesie edukacji i wychowania jest trudna, ale bardzo wdzięczna. Uczymy się razem z naszymi dziećmi, poznajemy ich problemy i razem je rozwiązujemy. Razem z nauczycielami wybieramy drogę rozwoju zawodowego. Doskonale wiemy, że rynek pracy jest bardzo trudny, szczególnie dla osób niepełnosprawnych.
Jeśli mieszkasz daleko od Raciborza, zamieszkaj u nas.
W internacie jest fajnie i przyjemnie, mam dużo koleżanek. Wychowawcy pomagają nam uczyć się i odrabiać zadania. Sami też czasem pytają, czy potrzebujemy pomocy. Uczymy się tu organizować nasz dom przyszłości, na przykład zwyczajów świątecznych, pieczenia i gotowania.
Przekonaj się, że jesteśmy nowoczesną szkołą.
Dyrekcja Ośrodka dla Niesłyszących wraz z gronem pedagogicznym doposaża pracownie lekcyjne, pracownie zawodowe w pomoce dydaktyczne, które ułatwiają proces kształcenia osób niesłyszących, słabosłyszących czy też z lekkim upośledzeniem. Są to takie pomoce jak tablice multimedialne, komputery, tablety. W ramach programu operacyjnego Kapitał Ludzki na dzień dzisiejszy pozyskaliśmy trzy miliony złotych, z czego milion złotych jest przeznaczone na pomoce dydaktyczne, o których wspomniałem.
Masz naturę sportowca, a może artystyczną duszę? U nas rozwiniesz skrzydła.
Zapraszamy do ośrodka wszystkich chętnych. Nasza placówka zajmuje się dziećmi od urodzenia, oferując wczesne wspomaganie rozwoju aż do dwudziestego czwartego roku życia. Chętnie współpracujemy z Wyższą Szkołą Zawodową w Raciborzu, aby dać dzieciom możliwość ukończenia studiów. Nasza placówka otwarta jest na różne zawody i te, które Państwu oferowaliśmy, ale również te, które pojawią się na rynku pracy, tak aby nasze dzieci miały szansę ukończenia takiego kierunku kształcenia, który da im pracę. Zapraszamy również rodziców, aby mogli uczyć się, jak żyć i pracować ze swoim dzieckiem z wadą słuchu. Zapraszamy każdego dnia i cieszymy się, jeśli Państwo wybiorą naszą ofertę kształcenia.